Taka z nas rodzina vlogerów, że niech to szlag trafi. Ty, a co ty za kapcie ubrałeś dzisiaj?
Trzymaj.
Dzisiaj wielki dzień, wielki dzień. Ruszamy kupić nowy samochód.
You have a Wrangler Rubicon?
I tym sposobem 4 godziny później ruszamy.
Let me see it.
Witamy na kanale Amerykańskiej Rodzinki. Z nami udasz się w podróż do miejsc, gdzie nie docierają zwykli turyści. Zasubskrybuj, by nie przegapić amerykańskich ciekawostek.
That's like Rubicon.
Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
A, pata, paty, a, pata.
Whatever you want, turn up until 2 o'clock.
Uh-huh, uh-huh.
O ja pierdzielę. Przestraszył się.
Don't you want me like
I want you, baby, don't you want me, oh la la. Słuchajcie, witamy was na naszym pierwszym vlogu.
Look at the camera and you can't talk.
Słuchajcie, ja się nie nadaję normalnie, ja się nie nadaję. Poważna sprawa, poważna sprawa, słuchajcie. Jedziemy wreszcie kupić samochód, bo przecież psują nam się wszystkie auta. Stwierdziliśmy, że to dzisiaj jest ten dzień. Także zabieram was na kupno samochodu w Stanach. Mieliśmy wyjechać z domu o 11. No i wychodzimy z domu, zaglądamy do skrytki z papierami po stare dokumenty od samochodów starych, bo chcemy, wiecie, oddać stary, żeby dostać nowy, żeby jakaś tam zniżka była. No i co się okazuje? Nie ma. Cały dom przeszukaliśmy, godzinę straciliśmy. Spociliśmy się aż normalnie z nerwów, że nie ma papierów, nie ma. No i kto przypomniał sobie, gdzie są papiery? Żona, małżonka oczywiście, że są w kamperze. Ty, a co ty za kapcie ubrałeś dzisiaj?
Trzymaj. Dobra, chodź, wychodź. Because I had the other shoes and I had to switch because I was running around the house.
No, chodź. Okej, musimy jechać do domu zmienić kapcie. Przecież w tych kapciach nie pojedziesz. Wyglądasz jak... Let's go.
No, it's fine.
No! To jest jakaś parodia. Z nas taki vlogerzy, że daj mi spokój. Poszliśmy do kampera, nagrywałam Czesia, jak do mnie mówi, pokazuje różne rzeczy i tylko zapomniałam nacisnąć nagrywajkę. No nic. Jedziemy.
O, Kuba takie chce. Zobaczcie, są tu.
Będziemy mieli taki? To nie nasze.
Nie wiem, zobaczymy. Albo taki Kuba, co?
That's the regular.
No, to jest chyba sport.
A, to blue one.
Tamten stoi tam.
Coś nie kupimy obydwa. Coś nie kupimy obydwa, tak? Kupujemy te?
Może. I co? Lubicie?
Mhm. Super.
Probably.
Mogę teraz dotknąć?
Co dotknąć?
Tą ziemię.
Możesz ziemię dotknąć. <laughs>
Kupiliśmy?
Nie wiem, nie. Nie kupiliśmy.
It changes as you're driving, but you know, 16 your engine off.
Oh, so you could shut it off?
Yeah, you can shut it off.
Oh, I love that. I hate that thing.
Yes, yes, I hate it.
<laughs>
Everybody hates that thing. <laughs> I don't either.
I don't know why they put it in.
I guess it's idle miles or bad on the engine. I honestly don't know. And that's your C-type and USB charger
Yeah, they got both now.
and an auxiliary port.
Okay.
A gdzieś nas stoi?
And you got heated seats and heated steering wheel as well.
Oh, it's heated seats now?
Yep.
Oh.
Uuu, fancy.
And you have adaptive cruise control right here, so you can set that, and you can change the distance in between you and the vehicle in front of you when it'll help you brake, depending on how close the vehicle is.
So the biggest difference from the Mojave is just the suspension, right?
Suspension, possibly forward-facing camera, and the rear, the front axle.
My możemy dotknąć ziemi, na wodę.
You have a Wrangler Rubicon?
I don't think I.
Czy to jest ten nasz auto? Czy to jest nasz auto?
Nie, kochani, to nie jest nasze auto, ale zobacz, jakie to jest fajne. Uuu, fajne, co? I teraz słuchajcie, to jest jak zwykle mój nightmare. Okej, to teraz Dalia, pomagaj mi tu, bo ja nie mam zielonego pojęcia, co tu się robi. Okej, coffee. Jak to się robi? Place cup, select drink strain. Okej, najpierw strain, okej. Takie, no ja chcę takie, okej. Select drink type, coffee. Okej, coffee. Nie wiem, no powinno lecieć. I don't know. Jak zwykle, nie mam pojęcia. Powinno wylecieć samo. No oczywiście maszyna musiała być zresetowana. A tutaj teraz jakiś creamer, nie wiem, co to jest za cholera, ale dajemy. Trochę Czesiowi też zrobimy taką.
Idziemy teraz gadać o numerach i zobaczymy. Jak dostaniemy dobry deal, to wyjedziemy dzisiaj nowym autem, a jak nie, to idziemy gdzie indziej. Ten ma lepsze opony?
Yeah.
Które?
A co, a wy lubicie? Co ty masz tam?
Ja lubię wszystkie, tylko nie wiem, jaki ten.
Ty lubisz wszystkie. A który najbardziej lubisz?
Nie wiem.
Niebieski, co?
Ja lubię obydwa, tylko ja chcę kupić dwa.
O, dwa chcesz kupić. Uuu, tata musi mieć ekstra job. Tu dzieciaki mają pokój do zabawy. Weź sobie wodę, jak chcesz. Co tutaj się stało? O, masz takie koszulki i auta, co? Lubisz takie? Popatrz.
Ja lubię ten.
Ale ładny, tam jest Jeep zielony.
Ja chcę to zabierać.
Nie ma zabierać.
Ale mogę kupić.
Nie, nie możesz kupić. Idę do chłopaków. Czekamy, kochani, teraz. Czekamy na robotę papierkową. I wygląda na to, że dzisiaj wyjedziemy nowym autem. Obiecuję, że byłam twarda z tymi snakami, ale już jesteśmy tutaj tak długo, że dzieciaki po prostu z głodu nam faktycznie przymierają.
To the
Elena, co ty chcesz, Elena?
Ja chcę ten cracker.
Cracker?
Te cookies.
The cookies?
Te ciastko z czekoladą 705 chyba.
705.
Słuchajcie, siedzimy tutaj tak długo, że sklep został już zamknięty. Więc nie wiem. Mam nadzieję, że pan dotrzyma słowa i tam z tamtych krat nam jeszcze wyciągną zabawki dla dzieciaków. Bo inaczej będę bardzo zła. Słuchajcie, nie wiem, gdzie mam się patrzeć w tą kamerę, to tak jest dziwne. Muszę to obcykać jeszcze. Kolejne pomieszczenie, kolejne pół godziny. <laughs> No, może już nie będę tak zła.
I can get one of these chairs out of here if you want.
Oh.
That way to get out of your way.
<laughs> Zobaczcie, kawa się wylała.
I'm so sorry, y'all. All right.
Ale zobaczcie, to się wcale nie wylało. Ale śmieszne. Ale mają, żeby oszukać ludzi. Wiecie, jakim autem dzisiaj stąd wyjeżdżamy?
Z tym? Jaki? Jaki?
Z nowym. <laughs> Naprawdę.
A jaki nowy?
<laughs> Niebieski Jeep.
A czy już kupiliśmy nasz auto?
No prawie.
No, a nasz auto.
No tak.
Nasz auto, tam zabawka.
O zabawkę nie.
Opróżniamy naszą kochaną Montanę, z którą czas się rozstać. Baby, będziesz płakał?
Yeah.
Baby, nasza Montana. <laughs> Tatuś, pierwsze włożenie fotelika.
And phone capabilities, but you'll just have the Android or CarPlay off to where it's not the full view of your phone and your Google Maps. But you'll still have built-in navigation with the Jeep that you can use if you ever want to use that.
Oh, really?
Yes, sir.
Okay.
Yep. So, yeah, yep.
But yeah, but I could do CarPlay. That's awesome. Yeah.
I tym sposobem 4 godziny później wyjeżdżamy. Wszaliśmy tym oto strupem, a wyjeżdżamy tym oto pięknym, eleganckim przystojniakiem. Mamy go! Mamy go, słuchajcie. Mamy piękny niebieski gladiator. Oh yeah, baby. Jak to ci się jedzie takim nowym jeepkiem? Baby, lubisz?
Ah. Oh yeah.
Oh yeah. Ale radocha.
Drives nice, huh?
Uff, finally.
Jeśli wciąż tutaj jesteś, to znaczy, że nasz pierwszy odcinek nie był najgorszy. Dlatego zasubskrybuj nasz kanał, by nie opuścić kolejnych. Będzie nam również miło, jeśli podzielisz się naszym kanałem z innymi i pozostawisz po sobie miły komentarz.